Dzień dobry, witam po przerwie maturalnej wszystkich już absolwentów i byłych maturzystów z Geografii dwa tysiące dwudziestego drugiego. Pierwszy film, z jakim do Was wracam, to jest kilka moich uwag, przemyśleń na temat arkusza maturalnego z Geografii dwa tysiące dwudziestego drugiego. Yy, więc zapraszam, jeśli chcesz posłuchać, co ja sądzę o tym arkuszu. Myślę, że z uwagą wysłuchają mnie także nauczyciele, a może nawet ktoś z C K E, no bo, pa-, drodzy Państwo, do Was także w tym filmie niejednokrotnie się zwrócę. Pierwsza szokująca rzecz to to, że nasz arkusz w tym roku wyglądał inaczej i o tym pisaliście mi od razu wychodząc z sali. Szkoda, że my, nauczyciele, o tym nie wiedzieliśmy i nie mogliśmy Was na tą zmianę przygotować, bo wielokrotnie mówiłam o tej kolorowej wkładce, że będą to cztery strony, jak się tym posługiwać, a tu nagle była tylko jedna kartka z mapą, a kolorowe zadania były wewnątrz arkusza. Taka sytuacja była pierwszy raz, interpretuję ją głównie jako próbę przed maturą dwa tysiące dwudziestego trzeciego, która właśnie ma mieć zmienioną formułę i zarówno informator, jak i arkusz próbny pokazują, że będzie tak wyglądać. Więc w mojej ocenie po prostu C K E zrobiło sobie na Was taką próbę. Mam nadzieję, że szybko się w ten nowy wygląd arkusza wpasowaliście, no bo jest to w zasadzie wygodne, że te rysunki były od razu przy zadaniu, no ale mogło to być dla Was lekko szokujące. Co do pewniaków maturalnych, o których mówię co roku, to nie było ich aż tak dużo yy, i tu jest moje pewne zdziwienie, bo jak najbardziej były klimatogramy, skala, yy, pewne zagadnienia demograficzne, rolnictwo, mnóstwo tych rzeczy takich corocznych, tak bym to ujęła, ale oczywiście zabrakło nam, Wam brakowało liczenia wysokości słońca, z czego już chyba byliście dobrze przygotowani, czy interpretacji piramid wieku. Zabrakło nam parków narodowych, tego wdzięcznego zagadnienia. No mam nadzieję, że nie jesteście na mnie źli, że się tak dobrze ich uczyliśmy, ale to są piękne zagadnienia, które wykorzystacie jeszcze nie raz w życiu. Więc generalnie tych pewniaków nie było aż tak dużo. Część z Was wie, zwłaszcza Państwa nauczycieli, że brałam udział w pracach zespołu, który napisał swoje uwagi z sześciu lat egzaminu maturalnego z geografii, który w pewnym okresie bardzo pogarszał sw- swoje wyniki zdawalności.
I razem z profesorami, z nauczycielami z całego kraju stworzyliśmy raport, w którym pokazywaliśmy słabe strony matury z geografii i domagaliśmy się zmian. Część z Państwa wie także, że raport ten przekazaliśmy do C K E oraz do ministra. Minął ponad rok i nie dostaliśmy odpowiedzi. I chociaż bez tej odpowiedzi <laughs> żyjemy ten ponad rok, to ten arkusz na pewno przyniósł kilka zmian, o którym w raporcie było. Oczywiście dzisiaj mogę mówić, że to przypadek i to wcale nasz raport tego nie sprawił, ale ja swoje wiem i bardzo się cieszę, że takie zmiany nastąpiły. No to kilka z nich chcę Państwu pokazać. Matura dwa tysiące dwudziesta druga wróciła do takiego dobrego, y, swojego y, rytmu i wyglądu, czyli rozpoczęła się od zadań do mapy topograficznej. Myślę, że przyjemnie Wam było właśnie rozpocząć od tego typu zadań i y, zmierzyć się z tą topografią, więc to jest na pewno fajne. W wielu miejscach już po samym arkuszu widzę, że będzie wreszcie ocenianie na korzyść ucznia. Widać to w tabelach, które są lepiej skonstruowane i przede wszystkim w tym zadaniu, którego szczerze nie cierpiałam. Mianowicie przez kilka lat zadania prawda-fałsz składały się z trzech elementów i były za jeden punkt. Czyli każda najmniejsza pomyłka ucznia skutkowała zerem punktów, podczas gdy wykonywał połowę zadania dobrze, a nawet więcej, dwie trzecie. W tym roku zadania prawda-fałsz były chyba trzykrotnie. Jeśli były dwa zdania, były za jeden punkt, a jeśli pojawiły się trzy zdania, były już za dwa punkty. Myślę, że w tym roku wreszcie zadania prawda-fałsz wypadną zdecydowanie lepiej. Ten typ zadania wypadał też bardzo słabo w poprzednich maturach. Cały czas wnioskowaliśmy o to, że powinny być ciągi przyczynowo-skutkowe krótsze, że nie powinno być zbyt wielu złych elementów do wyboru i tutaj, jak widzimy, mamy do wpisania tylko trzy litery i ta tendencja wpisywania tylko trzech zdarzeń po sobie była utrzymana w całym arkuszu. Jeśli chodzi o dobór zadań ze statystyki, ze społeczno-ekonomicznej geografii, tu też zauważam, że dobór krajów, przykładów był zróżnicowany, czyli nie były to bardzo podobne do siebie kraje, tylko często kraje o różnym stopniu rozwoju poziomu gospodarczego, więc czegokolwiek by to zadanie nie dotyczyło, było Wam łatwiej dopasowywać dane do krajów tak od siebie różnych. Co do obliczeń, może proste to chyba zbyt łagodne słowo. Obliczenia były banalne, obliczenia <laughs> sięgały z zakresu wiadomości z gimnazjum, czasem ze szkoły podstawowej, więc właściwie mieliśmy tu dwa zadania. Zadania na odległość w terenie, ono się powtórzyło w stosunku do zeszłorocznego arkusza, więc myślę, że się ucieszyliście z tak prostego zadania. I drugie zadanie na czas słoneczny, również bardzo prościutki przykład. No i tak jak już mówiłam, zaskakująco nie było wysokości słońca. Po raz pierwszy od kilku lat pojawiło się zadanie za trzy punkty i myślę, że to dobrze, że się tutaj pojawiło, bo składało się ewidentnie z trzech elementów to zadanie, więc przez wcześniejsze lata, uwierzcie mi, to zadanie wyglądałoby tak samo, tylko by były dwa punkty albo jeden, przy czym za jeden punkt trzeba by było zrobić dwie trzecie tego zadania. Tutaj dobrze, bo myślę, że wielu z Was właśnie chociaż taki jeden punkcik za to zadanie yy, złapie. Przechodząc pomału do podsumowania tego arkusza, dla mnie ten arkusz bardzo krąży wokół takiego działu człowiek i środowisko. Mam wrażenie, że niby te zadania mówią o różnych działach, ale tak naprawdę wiele z nich nawiązuje do problemów środowiskowych. Chyba nie jestem wielką fanką takich zadań. Wiem, że część nauczycieli pewnie słusznie uważa, że to jest pewna podstawa, to jest dla nas bardzo ważne, żeby Was nauczyć przyczyn i skutków działalności człowieka, tego, co nam grozi w świecie, ale według mnie tych zadań było troszeczkę za dużo i brakowało mi zadań sprawdzających taką cudną, czystą wiedzę geograficzną, a według mnie pewnie co chwilę musieliście coś wymyślać, a nie do końca pisać o takich konkretach. No więc różnie pewnie mi ocenicie, jak się czuliście w tych zagadnieniach środowiskowych. W mojej opinii było ich bardzo dużo, za dużo i myślę, że to też jest taka mała przymiarka na maturę dwa tysiące dwudziestego trzeciego, która w podstawie programowej tej nowej mm, kładzie większy nacisk właśnie na te zagadnienia. Wrócę jeszcze do samej mapy i yy, część z Was pisała w moim komentarzu, że osoby mieszkające na Górnym Śląsku miały łatwiej. I jak liczę te zadania, gdzie ten przemysł y, Śląska się przewija, to może macie rację, że faktycznie było tego całkiem sporo i teraz nie dość, że osoby mieszkające na Śląsku, to jeszcze może ten dział przemysłu był w tym arkuszu też nad wyraz bardzo eksponowany.
Wiedza z mapy. Coś, co mnie zawsze zadziwia, czyli co nam tutaj układający zadania dadzą z geografii niczym z teleturnieju. No bo ciężko brać odpowiedzialność za to, że uczeń zna całą mapę świata. No i zawsze Wam mówię, że uczmy się krajów świata, zawsze Wam mówię, uczmy się województw. Uprzedzałam, że mogą się pojawić przepływy i wtedy będą potrzebne rzeki, takie zadanie też było. No ale tych rzeczy się nie spodziewałam. Nie spodziewałam się, że trzeba znać wyspy na świecie. Nie uważam, żeby były one bardzo trudne, ale jeżeli nie mieliście takiej kartkówki, być może było to dla Was trudne. No i coś, co mnie zszokowało w dwóch zadaniach, były kanały w Polsce. No i siedzi mi w głowie cały czas uczeń, który na powtórce spytał mnie, czy tych kanałów to my się mamy uczyć, i ja odpowiedziałam, nie, nie było kanałów ostatnio. I jednak były, więc jeśli oglądasz ten film, drogi uczniu, to napisz mi, że się nie gniewasz, poproszę, za te kanały. Myślę, że te kanały nie były też bardzo trudne, no bo z innymi, chociażby z miastami, powinniście te kanały skojarzyć, bynajmniej ten, o którym tutaj była mowa. Co do tego zadania trzydziestego trzeciego, jestem na nie bardzo zdenerwowana i inaczej tego ująć nie potrafię. Bardzo czekam, czekam na takie ukazanie się oficjalnych zasad oceniania i jestem ciekawa, do jakiego punktu wymagań egzaminacyjnych C K E przypnie to zadanie. Według mnie to zadanie tyczy się konfliktów na świecie, które dla Was w tym roku miały być ograniczone dla Europy, Zakaukazia i Bliskiego Wschodu. No i nijak regiony tutaj zaznaczone nie tyczą się tych trzech obszarów, więc według mnie to zadanie wykracza poza wymagania egzaminacyjne. Nie buntuję Was i nie twierdzę, że Wam tego zadania nie zaliczą, bo na pewno będą je liczyć, bo na tyle w wymaganiach maturalnych macie innych gospodarczych, ogólnych stwierdzeń, że zapewne przypną do czegoś innego to niż konflikty. Ale ja po prostu ani o Tajwanie, ani o Tybecie w kwestii konfliktów przed maturą już nie powtarzałam, myśląc, że skoro mamy tak dobitnie uszczuplone wymagania, to tego nie będzie i tego być nie powinno. Teraz małe moje podsumowanie. To jest trudno bardzo zrobić, słuchajcie. Wpisywałam tutaj numery zadań i liczbę punktów do różnych działów. To jest rzecz bardzo subiektywna, bo są takie zadania, które pasują do dwóch, a czasem nawet trzech działów.
Yy, ale tak subiektywnie chcę pokazać, jak to w mojej ocenie wygląda. Sporo zadań było z wykorzystaniem mapy, to jest taka tendencja, która jest zawsze. Najczęściej w poprzednich latach była atmosfera używana, podczas gdy w tym roku wyjątkowo mało tych zadań z atmosfery. Wielu tutaj wspaniałych zagadnień mogę z bólem powiedzieć, że mi z atmosfery zabrakło. I żeby z hydrosfery, z której często bywało jedno zadanie, a teraz mamy aż cztery punkty, no w tym te kanały, które się nam tu niespodziewanie pojawiły. Sporo zadań z litosfery, te płyty tektoniczne wracały do nas w niejednym zadaniu i podkreśliłam Wam też właśnie ten dział człowiek i środowisko. Często powtarzając albo jak wypisywaliście moją ankietę, co mam jeszcze powtórzyć, to ten dział zaznaczaliście najrzadziej i wydawało Wam się, że to wszystko jest takie nieważne albo łatwe i o tym pustynnieniu, i o wycinaniu lasów, to są wszystkie takie zagadnienia, że, że może sobie z tym poradzicie. No to teraz jestem ciekawa, jak sobie poradziliście właśnie z tymi zadaniami, gdzie trzeba było bardzo dużo od siebie wymyślać o tych problemach środowiskowych i to w tym arkuszu było czuć. No to teraz już nagrywam, zabieram się dla Was omówienie arkusza maturalnego. Jak zwykle piszcie w komentarzach, co Wy sądzicie o tym arkuszu maturalnym. Dziękuję.